Hej, cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na Monthly Reset, który miał się swoją drogą nie pojawić, ale jak Was zapytałam na Instagramie, czy chcecie może taki podsumowujący film z całego półrocza, co się wydarzyło w ciągu ostatnich sześciu miesięcy, jak ja to sobie zaplanowałam na początku roku, co mi się udało z tego mojego planu zrealizować i jak będzie wyglądać kolejne sześć miesięcy dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Bo chciałam ten film nagrać, moi drodzy, zamiast naszego standardowego monthly resetu comiesięcznego, aby zrobić sobie od niego przerwę, to dostałam wiadomości prywatne, że nie, Magda, nie możesz zrezygnować z monthly resetu, nagrywaj to i to. Więc najpierw nagram monthly reset, nasz prawowity, comiesięczny, podsumujemy sobie wspólnie czerwiec, zaplanujemy lipiec, więc już możecie sobie przygotować kalendarze, kawę, herbatę, czy jakikolwiek inny napój, na jaki macie ochotę, rozsiądźcie się wygodnie i zaraz zaczynamy, ale zanim to, zanim nasza standardowa część, to dajcie mi koniecznie znać, czy macie ochotę na taki film podsumowujący ostatnie półrocze, czy nagrywać, czy nie nagrywać, bo jeśli tak, to zrobię to dla Was, bo na Instagramie mi piszecie, że chcecie tamten film, ale pomyślałam, że skoro nagrywam ten monthly reset, to jeszcze dam Wam pole do manewru tutaj. Jeśli nie macie ochoty na taki odcinek, to nie będę go nagrywać, a jeśli chcecie, to koniecznie napiszcie w komentarzu, żebym nagrywała. Magda, daj półroczne podsumowanie, więc coś takiego zrobię. Może Was również to zmotywuje do tego, aby sobie zajrzeć do swoich planów, celów na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, żeby zobaczyć, co tam sobie napisaliście i co ewentualnie odeszło w zapomnienie i nie macie cho-, ochoty tego realizować, a nad czym ch-, chcielibyście się pochylić. Dobrze, moi drodzy, zapraszam Was na odcinek. Em, dlaczego nie chciałam nagrywać takiego monthly resetu czerwcowo-lipcowego? Dlatego, że myślałam, że za bardzo tutaj nie będę miała Wam co powiedzieć, o czym poopowiadać, a tu się okazuje, że troszeczkę się wydarzyło, <laughs> nawet bardzo dużo. Czerwiec był prawdziwym rollercoasterem. To była jazda bez trzymanki. Tyle się wydarzyło. Co prawda nie wiem, co z tego się pojawi jeszcze na YouTubie, bo ja sobie w czerwcu zrobiłam przerwę od YouTube'a, zrobiłam sobie taki bardzo zaplanowany urlop, aby skupić się na innych rzeczach, które były na mnie, na mnie, dla mnie bardzo ważne, które musiałam w końcu wykonać, odhaczyć i co prawda vlogi nagrywałam, ale myślę, że nagrywałam te filmy dlatego, aby jakoś przez to przejść, aby mieć um, możliwość wygadania się, żeby, żebym nie była taka czasami sama z tymi rzeczami, więc nie jestem do końca pewna, co z tych filmów się pojawi. Um, wydaje mi się, że fajną opcją byłoby, aby w lipcu pojawił się miesiąc ze mną. W tamtym roku coś takiego było, dwa lata temu, taki miesiąc przy kawie, gdzie filmy pojawiałyby się od poniedziałku do piątku. Ja w weekendy nie lubię publikować filmów, co prawda, jak oglądacie ten odcinek, to wczoraj pojawił się film taki zapowiadający całą serię, ale to był wyjątek od reguły, więc też mi napiszcie tak przy okazji, czy chcielibyście um, taki wspólny miesiąc, żeby filmy pojawiały się od poniedziałku do piątku, żebyśmy spotykali się codziennie w dni robocze, tak wspólnie rozpoczynali ten dzień, ten tydzień. Jeśli macie na to ochotę, to ja chętnie przysiądę do tych materiałów, zobaczę, co udało mi się nagrać i zrobimy wspólny miesiąc. Ja jestem bardzo podekscytowana, chociaż z drugiej strony się obawiam, bo to jest ogrom pracy, ale dla mnie bardzo satysfakcjonujące. Ja to lubię, tylko nie wiem, czy wy macie ochotę, więc też możecie mi napisać. Więc dwa pytania na wstępie do Was. Czy nagrywać półroczne podsumowanie oraz czy e, robimy wspólny miesiąc przy kawie, przy okazji Eurotrip i tego typu rzeczy. A teraz przejdźmy sobie już do takiej prawdziwej części monthly Resetu, czyli otwieram kalendarz i troszkę Wam opowiem. Siadając dzisiaj do tych podpunktów, obawiałam się, że nic nie odhaczę, że nic mi się nie udało zrobić, bo tak jak mówię, czerwiec był um, bardzo specyficznym miesiącem, jak co roku. Dużo innych rzeczy udało mi się zrobić, dużo sobie też przemyślałam, dużo rozkminiłam i dużo zaplanowałam, ale będziecie mogli się przekonać w sumie w niedalekiej przyszłości, co tam będzie u nas grane, u mnie. W międzyczasie jedziemy z tym. Czerwiec był dla mnie takim miesiącem, w którym wykazałam się, mam wrażenie, ogromną odwagą i taką walką o siebie i mam nadzieję, że w dłuższej perspektywie mi się to naprawdę opłaci. Ale no, by, bywało ciężko, bywało ciężko, były różne chwile, ze skrajności w skrajność, były chwile bardzo szczęśliwe, były chwile bardzo płaczliwe, no ale udało się przez to przejść, czego się cieszę i wydaje mi się, że lipiec będzie miesiącem odzyskiwania balansu, e, takiego odbodźcowania się i siedzenia w ciszy i mam nadzieję, że spokoju i odpoczywania. O, tak Wam muszę, w taki sposób chciałabym przeżyć swój lipiec. I tak, słuchajcie, w czerwcu sobie zapisałam, że chciałabym wydrukować nowe plakaty do salonu i to się udało, niedługo Wam je pokażę. Skrupulatnie zapisywać chciałam wydatki i je kontrolować i to również się udało. Skupiłam się na tym, co trochę, co kilka dni siadałam do tego mojego planeru, planera budżetowego i zapisywałam, odhaczałam, sprawdzałam, kalkulowałam.
Troszeczkę też popłynęłam, ale w sposób kontrolowany, więc nie najgorzej. Też sobie zapisałam, aby się codziennie suplementować. Była chwilowa przerwa od suplementacji, jednak moje emeryckie pudełeczka zdały egzamin, ze mną podróżowały, były wszędzie i dzięki temu mogłam się trzymać w ryzach. Mam tutaj również zapisane codziennie, codzienne wcierkowanie, ale z niektóre sytuacje były takie, że nie udało mi się wcierkować codziennie, więc no niestety muszę to sobie wykreślić. Jednak mam bardzo ambitny plan, aby wcierkować w lipcu, więc może na Instagramie byśmy sobie zrobili taki, taki challenge wspólnego wcierkowania, nie wiem, czy w lipcu, czy w sierpniu. Dajcie znać, czy macie ochotę na wspólne wcierkowanie, taką akcję byśmy sobie zrobili, także byłoby miło, bo wtedy też jak jest wyzwanie, to człowiek ma większą motywację, aby codziennie potem wcierkę wcierać, wcierać, żeby wcie-, codziennie po nią sięgać i codziennie wcierać. Też sobie zapisałam regularna aktywność fizyczna, do pewnego momentu ona była, potem niestety troszkę to ustało i przycichło, ale mam nadzieję, że za jakiś czas wrócę. Korzystanie ze słonka, słuchajcie, udało mi się wykorzystać piękne słoneczne dni. Jak nie padało, jak zbytnio nie wiało i nie urywało głowy, to korzystałam, wychodziłam, spacerowałam i to mi dużo dało takiego szczęścia i radości i ja uwielbiam, kiedy jest słońce. Pozbyć, nawet zapisałam sobie również, aby pozbyć się niepotrzebnych rzeczy. Odhaczam, pozbyłam się takiego balastu z domu, rzeczy, które mi już nie służyły, ale na szczęście będą służyć innym, więc cieszę się bardzo, bo wiem, że te rzeczy wpadły w dobre ręce. Badania profilaktyczne, checked, przypominam, badajcie się, warto. Dopiąć cały urlop, cały urlop był dopięty na tip-top, serio, serio to mówię, na tip-top i jestem z tego bardzo zadowolona. Co prawda było intensywnie, dużo się działo, sami zobaczycie, bo jeśli pojawią się te filmy codziennie w lipcu, to będziemy wtedy na bieżąco. I myślę, że byłoby to super, więc czekam na Wasz odzew. Przeczytać książkę z naszego klubu i tutaj z bólem serca nie udało mi się, przyznaję się do tego, nie przeczytałam tej książki, zaczęłam ją czytać, jednak em, ważniejsze były dla mnie spotkania z rodziną i nie przeczytałam jeszcze tej książki, dlatego w lipcu usiądę, przeczytam, zdam Wam relację i czekam na Wasze recenzje, czy Wam się udało przeczytać Czułość, czyli książkę wiosenną. Ja sobie przedłużam troszeczkę to wyzwanie na pierwszy miesiąc lata, ale już niedługo wybierzemy kolejną, mam nadzieję, letnią pozycję i taką lżejszą. Przesłuchać książkę, książkę przesłuchałam, dokończyć czytanie wszystkich książek, no niestety nie, bo tak jak mówię, ważniejsze były dla mnie inne rzeczy niż czytanie, ale myślę, że w lipcu już wtedy, w lipcu będę miała czas.
Mam nadzieję, bo też dużo będzie się działo w lipcu, chociaż chciałabym to wybalansować. Um, zrobić półroczne podsumowanie na Insta, to zrobię. Zrobię. Mhm. Pić codziennie zakwas z buraka. Kiedy byłam tutaj w domu, to piłam, kiedy wyjechałam, nie piłam. <laughs> I tyle. Minimum siedem godzin snu odhaczam. Co prawda może były takie dwa trzy dni, może cztery pięć, kiedy tego snu było o wiele, wiele mniej, ale tak to spałam osiem godzin, dziewięć godzin, siedem godzin i te, to minimum naprawdę się udało. E, tutaj mam bardzo grubą rzecz, którą udało mi się odhaczyć, ale o niej jeszcze Wam nie powiem, bo nie jestem pewna, czy o niej mówić tak tutaj na forum, zobaczymy. E, korzystać w kuchni z sezonowych produktów. Jejku, ja truskawki jadłam codziennie. W czerwcu truskawki były grane praktycznie codziennie, sezonowe warzywa, ym, młode ziemniaczki, słuchajcie, rewelacja, uwielbiam. I jeszcze mam tutaj napisane, że udało mi się być dużo czasu offline, co również bardzo fajnie na mnie wpłynęło. Były świetne spotkania, były nietypowe sytuacje, jestem bardzo zadowolona. A jeśli chodzi o czerwcową listę przeżyć, bo pod ostatnim monthly resetem napisałyście, że chętnie posłuchacie o czymś takim, to dam Wam znać, że biegałam w innym kraju, zobaczyłam piękny wschód słońca, wypiłam kawę w pięknym miejscu, zrobiłam piknik, spędziłam czas, spędziłam czas we dwoje w inny sposób i zjadłam coś zupełnie innego. Nie udało nam się świę- tak świętować w rocznicy ślubu, ale nic straconego, jeszcze to sobie odbijemy. Tak wyglądał mój czerwiec, more or less. Dajcie mi znać, ile podpunktów, ile rzeczy Wam się udało odhaczyć, co udało Wam się zrobić, a może coś wyszło w międzyczasie, jesteście bardzo zadowolone, bo zrobiłyście coś spontanicznie, a po prostu miałyście to z tyłu głowy i jest również odhaczone. Ja tak miałam. Dobrze, i teraz przejdźmy do lipca. Lipiec chciałabym, aby był wolniejszy, aby był bardzo taki spokojny, chociaż to też nie do końca mi się pewnie uda, bo wychodzą niektóre rzeczy, które wiedziałam, że wyjdą i też jestem na nie bardzo podekscytowana, ale staram się, tak wiecie, wybalansować, wypośrodkować to wszystko. I tak, w lipcu po pierwsze, bo wiecie co, dzisiaj też sobie usiadłam do takiego mojego podsumowania półrocznego, który chciałabym nagrać, ale czekam na Was, zobaczymy. I pierwszy podpunkt to był ten kurs Glow Up, o którym totalnie zapomniałam, więc sobie to wpisałam, bo w lipcu powinnam mieć na to czas, z racji tego, że niektóre rzeczy muszę odłożyć, to pomyślałam, że w to miejsce właśnie sobie wrzucę ten kurs i w końcu go zrobię. Vlogowy miesiąc, lipiec przy kawie, tutaj zależy od Was, ale też sobie wpisałam. Chcę spróbować journalingu, journalingu, czyli wypisywania swoich myśli, zapisywania swoich myśli na papier. Jedna z Was mi o tym pisała, że to jest naprawdę takie uwalniające, wyzwalające, takie sprawiające, że głowa wtedy jest lżejsza, że mniej się człowiek stresuje, więc myślę, że nad tym się pochylę i również chciałabym spróbować medytacji. Wyciszanie się na, ma- na macie do akupresury, to również sobie wypisałam i dzisiaj wieczorem na pewno wyciągnę tę matę. Chcę przetestować kolejny przepis książki kucharskiej, no bo wracam do gotowania, z czego bardzo się cieszę, jestem bardzo podekscytowana, książki kucharskie czekają na mnie, więc na pewno sobie je przejrzę, jakąś tam książkę wyciągnę i coś z niej ugotujemy wspólnie. Przeczytam książkę z klubu czytelniczego, to na pewno, bo to też jest książka, która myślę, że jest mi w tym momencie bardzo potrzebna i wejdzie w idealnym momencie w moje życie. E, przesłucham dwie książki, bo jedną słucham z Marcinem, drugą słucham sama i chciałabym je dokończyć. Uporządkuję plinki na laptopie i na dyskach, bo troszeczkę się tego nagromadziło w ostatnim czasie. Chciałabym to uporządkować, posegregować, zarchiwizować, ewentualnie co nieco wywołać. I słuchajcie, w ogóle udało mi się sięgać po Polaroida w czerwcu i zdjęcia są przekozackie, są tak piękne. Uwielbiam zdjęcia z Polaroida. One są takie ala starodawne, tak wydają się, że są nadgryzione zębem czasu, są przepiękne i na pewno Wam je pokażę. Również mam tutaj wieczorne czytanie w łóżku, bo chciałabym do tego wrócić. Nie mam problemu na przykład ze scrollowaniem telefonu w sypialni, bo telefonu do sypialni, do łóżka nie zabieram, tylko e, chciałabym czytać wieczorem, a nie na przykład coś oglądać. E, chciałabym wcześniej chodzić do łóżka i tak troszeczkę się zmusić do tego, wiecie, wieczorem wypracować sobie taką rutynę, że biorę suplementy, że piję jeszcze ten olej wieczorem, wyłączam wszystko, sprawdzam, czy na pewno kuchnia wygląda fajnie, tak aby na drugi dzień aż zachęcała do tego, żeby robić śniadanie. Potem iść do łóżka, jeszcze przed tym umyć oczywiście zęby. Tak mniej więcej chciałabym, aby moja idealna rutyna wyglądała wieczorem. Położyć się, poczytać książkę i spać, wyłączyć lampkę, włączyć sobie lampkę solną na przykład. To byłaby rewelacja. No i jeszcze jakiś, e, jakaś aromaterapia jakby weszła, gdzieś tam mata do akupresury. <laughs> Słuchajcie, wieczór idealny. E, dużo nie potrzebuję, tylko chciałam to sobie wypracować. Codziennie wcierkuję, no bo tak jak mówię, od wcierki na chwilę odeszłam, więc do tego wracam. Codziennie wypijam, mam w ogóle nową wcierkę, też Wam ją pokażę. Codziennie wypijam sto mililitrów zakwasu z buraka i na pewno do tego wrócę, bo ja widziałam fajne efekty już po codziennym piciu, po takim systematycznym piciu zakwasu. Codziennie piję herbatkę ziołową i to też jest taka rzecz, którą chciałabym wprowadzić, na przykład wieczorem pić rumianek albo pić yy, Pokrzy- chociaż pokrzywa jest moczopędna, nie? To pewnie jakiś czystek, coś w ten deseń. Codzienna suplementacja, no bo to jest dla mnie bardzo ważne. Korzystam z tarasu i mojego hamaczka, hamaczku, kiedy tylko pogoda na to pozwoli. Może nie kiedy jest tak wietrznie jak teraz, ale kiedy jest pięknie na zewnątrz, to na pewno chciałabym z tych, z tego miejsca korzystać, bo ono mnie bardzo wycisza. Teraz tak patrzę na nasz taras, um, zrobiliśmy go, więc warto by było z niego jeszcze skorzystać, bo mamy lato, to najlepszy, ostatni dzwonek, najlepszy na to moment. Jem sezonowo, bo to też jest dla mnie ważne, aby w mojej diecie było dużo warzyw, dużo owoców, żeby ta dieta była różnorodna i chcę się na tym troszeczkę skupić. I tak, moi drodzy, tutaj mam jeszcze dwa takie podpunkty, ale myślę, że je sobie zostawię dla siebie. I jeśli chodzi o moją list, lipcową listę przeżyć, to słuchajcie, po pierwsze w urodziny chciałabym napisać list do samej siebie i myślę, że to byłoby super i otworzyć go dopiero kiedy skończę trzydzieści pięć lat, a wiem, że ten rok, trzydzieści, ten rok, ten rok życia, który jest przede mną, będzie przełomowy, będzie się dużo działo, to fajnie by było coś takiego zrobić i zacząć go w troszeczkę inny sposób. Świętujemy rocznicę ślubu, no bo przełożyliśmy to nasze świętowanie. Chciałabym również wybrać się na, angiels-, na angielską plażę, bo mieszkam tutaj już dziesiąty, jedenasty rok, a jeszcze nie byłam na plaży angielskiej, więc wszystko przede mną. Sobie tutaj zapisałam, że fajnie może byłoby wybrać się do Brighton albo zobaczyć Seven Sister Cliffs albo Jurassic Coast. Jeśli byliście, dajcie znać, co powinno pójść na pierwszy ogień. E, odwiedzę piękne miejsce, tutaj mam zapisany Lake District. E, zaktualizuję moją bucket list, posadzę więcej ziół i wstanę o wschodzie słońca. I to jest moja lipcowa lista przeżyć. Jeśli udałoby mi się coś z niej zrealizować, to byłoby super. No, także tak się zapowiada lipiec. Nie chciałam, aby tych, tych, tych celów było zbyt dużo i były jakieś bardzo czasochłonne i pracochłonne, bo tak jak Wam mówię, mam jeszcze inne rzeczy do zrobienia, mam pracę, którą też wypadałoby wykonać, a poza tym vlogowy miesiąc to też jest bardzo duży projekt, plus jeszcze inny duży projekt przede mną, więc będzie się działo, moi drodzy. Koniecznie dajcie mi znać, jak minął Wam czerwiec, co udało Wam się zrealizować i jakie macie plany na lipiec, bo też chciałabym korzystać z tego lata, nie? <laughs> Wiecie, chciałoby się wszystko mieć. Um, no, dlatego to ch- chyba, mam nadzieję, uda mi się w jakiś sposób może wypośrodkować, zobaczymy, wspólnie się przekonamy. Czekam na Was w komentarzach. Dzisiaj troszeczkę inny background, troszeczkę inne tło, w innym miejscu nagrywam i innym sprzętem, bo moim aparatem vlogowym. Pomyślałam, że już nie będę rozkładać lustrzanki, już nie będę tutaj, wiecie, kombinować, tylko usiądę sobie tak na spokojnie, nagram, spotkam się z Wami.
Tak, na żywo prawie, że po tym czasie mojej nieobecności, bo te filmy, które widzieliście, one były nagrywane na zapas. Teraz pójdziemy troszeczkę bardziej do przodu i myślę, że się wyrównamy w pewnym momencie, także mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe, ale myślę, że i tak będzie fajnie, bo będą się działy rzeczy, będzie, będzie dużo tego i, i będzie intensywnie, także tak, moi drodzy, no. Mam nadzieję, że Wam się podobało, koniecznie zostawcie kciuka w górę, jeśli lubicie te moje monthly resety. Czekam na Was w komentarzach. I jeśli nie subskrybujecie tego kanału, to koniecznie zasubskrybujcie, bo tak jak mówię, dużo będzie się działo, więc warto być na bieżąco. Życzę Wam wszystkiego dobrego, trzymam kciuki za Wasze plany, trzymajcie kciuki za moje i mam nadzieję, że pod koniec lipca widzimy się w kolejnym monthly resecie. Także tak, życzę Wam wszystkiego dobrego jeszcze raz i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie na kanale. Na razie, pa!